Jak wygląda w sezonie średnio nasz dzień pracy? Rano kawka i rura w Polskę. Tym razem padło w pierwszej kolejności na dwór Zabuże nad samym Bugiem, tutaj gdzie się łączą województwa lubelskie i podlaskie. Piękne miejsce. Oczywiście przyjechała ekipa szkoleniowa, ja zrobiłem wykład, a chłopaki zabrali się za robotę. Warsztaty praktyczne cały dzień. Po czym wsiadam w samochód, pędzę dalej. Dalej, dalej i hotel Narwil. Kolejny zespół szkoleniowy już jest na miejscu i ruszamy z podobnym projektem. Co prawda krótsza e, opcja szkoleniowa, po wykładziku warsztaty praktyczne. I co? I szlendi ciśnie dalej. Wczoraj to było naprawdę grubo. Akcja Mazury. Na wieczór musiałem być w ośrodku Łańsk pod Olsztynkiem. I od rana oczywiście zaczynamy zajęcia praktyczne. Tak oto wygląda u nas sezon. Zapraszamy do współpracy, jakbyście chcieli nas spotkać. Obecnie przede wszystkim prowadzimy szkolenia z działań w sytuacjach kryzysowych, od prywatnych firm po instytucje rządowe. Dlatego gdyby ktoś chciał spędzić event pożytecznie, to zapraszamy serdecznie. Mamy zresztą przeróżne miejscówki po całym kraju, tak jak tutaj między innymi na Mazurach w Łańsku, przepiękny ośrodek. A co robimy na szkoleniach, to dobrze wiecie, od technik pozyskiwania wody po elementy nawigacji, tematyka ogniowa, jak się przygotować na wypadek kryzysu, jakie umiejętności powinniśmy posiadać i tak dalej, i tak dalej. Zresztą śledzicie kanał, to wiecie. Cześć!